Kochani, ogólnie to ja robiłam takie smaczki mojej metce, mojemu pieskowi. E, znaczy tak. I w tym jest woda zwykła. Ojejku, czekajcie. O nie, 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 nie. Czekajcie. Dobra, uwaga, tak to się prezentuje. To są takie serduszka, w których jest woda. E, sześć kawałków takich malutkich właśnie, o takich kawałków parówki. Mm, woda taka filtrowana, znaczy mój pies pije też taką zwykłą z kranu, ale dam filtrowaną. Y, Plus takie smaczki dla mojego kotka, ale to też są w sumie dla psów. Jest narysowany pies i kot, więc tak. Dobra, i wyciągamy. Kochani, ja wyciągnęłam, powiem wam, że to cute bardzo wygląda. To, ojejku, nie, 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 nie. Ogólnie to to bardzo cute wygląda. Tak to wygląda. Że to jest takie serduszko, a tu jest taka brzoskwinka jakby. E, dobra, i idziemy mojemu pieskowi rzucić. Dobra, metka już przyszła. Patrz, misiu, co dla ciebie mam. Serduszko masz. Ojejku, ej, co to jest takie rozmazane? O nie. No jedz! Ej, czekajcie, mam to strasznie rozmazane. To tak... A nie wiem. Czekajcie. Dobra, ogólnie to Mecia już sobie to je. Słyszycie? W ogóle przepraszam za rozmazanie, ale to nie wiem, dziwnie jakoś próbowałam to przetrzeć, ale totalnie, totalnie to się nie przeciera. No ale tak, no Mimi sobie już zjadła. Smakowało? Tak? Chcesz więcej? Jutro dostaniesz kolejne. No, także tak. E, Snowciu już tutaj sobie przyszła, patrzcie. Dzień dobry, Snonisiu. Dzień dobry. E, no, tak, więc kończymy. Dajcie znać, e, czy robicie też jakieś takie fajne smaczki dla swoich zwierzątek. A my kończymy. Pa, pa!